Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Faryzeusze wyszli i odbyli naradę przeciw Jezusowi, w jaki sposób go zgładzić. Gdy się Jezus dowiedział o tym, oddalił się stamtąd, a wielu poszło za nim i uzdrowił ich wszystkich. Lecz zabronił im surowo, żeby go nie ujawniali. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Oto mój sługa, którego wybrałem, umiłowany mój, w którym moje serce ma upodobanie. Położę ducha mojego na nim, a on zapowie prawo narodom. Nie będzie się spierał ani krzyczał i nikt nie usłyszy na ulicach jego głosu. Trzciny zgniecionej nie złamie, ani knota tlejącego nie dogasi, aż zwycięsko sąd przeprowadzi. W jego imieniu narody nadzieję pokładać będą.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień i dzisiaj słyszymy opowieść ewangeliczną o reakcji faryzeuszów na to, co dokonał Jezus. To, że zrywali Jego uczniowie kłosy w szabat oraz to, że w czasie szabatu uzdrowił człowieka z uschłą ręką, powodowało, że nastąpił rozłam, że ta grupa faryzeuszów doprowadzi do skazania Jezusa na karę śmierci. Ale to, co jest najważniejsze w tej dzisiejszej Ewangelii, to to, że część ludzi pozostała przy Chrystusie, a Chrystus ich nie zostawił. Mimo że odchodzi na bok, aby nie narażać się tym faryzeuszom, to nie zostawia chorych, cierpiących. Ale to, co jest najbardziej pocieszające w tej Ewangelii, to to zdanie, które mówi o tym, że Pan nie będzie dogaszał tlącego się płomyka, ani nie będzie łamał trzciny i tak już nadłamanej. To oczywiście odnosi się do sytuacji naszego grzechu, ponieważ zawsze po nim jesteśmy tacy tlnący się, tacy nadłamani, tacy nijacy, ale Pan jest też po naszej stronie. Nie zostawia tych, którzy naprawdę Go potrzebują. Odchodzi od tych, którzy chcą Go zabić. Dlatego dzisiaj nie chciej zabijać Chrystusa w swoim życiu, ale idź drogą wiary i proś: Panie, błogosław nam dzisiaj.